Siemano uciska, witam w kolejnym odcinku Uncharted Kontynuujemy sobie podczas naszej strzeliny i będziemy chyba spierdalać Tak więc, YOLO Bo troszeczkę za głośno mam słuchawki Dobra O kurwa, to wszystko mi jeszcze spada, ja pierdolę O, zajebiście Będę się kurwa kręcić jak Kurwa celem no. Mówię Kurwa, dobra oni mi kurwa nie pomagają Szybko Oni mi kurwa tutaj nie, nie pomagają Dobra JOLO Dobra, udało się We got it Kurwa mać To no, sam troszeczkę już mi zasłonił Ja pierdolę, co tu się dzieje Eee, okej, okay. now A, kurwa, tak średnio bym tutaj powiedział, że coś znajdziemy. Kurwa, się ktoś na nas strzela, co jest kurwa? Który? Który na las No, śniebane jest, kurwy syn. No dobra, no wyjdź. Dobra, leży. Dobra, i teraz mogę sobie podnieść jeszcze amunicję tutaj. Myk. Ja coś podniosłem, czy kurwa nic nie podniosę, bo już nie wiem. Arpun. Chyba do tego pytania muszę to skoczyć. Dobra, okej. Okay. Gra mi tutaj troszeczkę pomaga. Budowa mać. Gra z tego systemu mi trochę pomaga, jeśli chodzi o. Budowa. Jeśli chodzi o skakanie do jakichś tam półek. Dobra. Okej. Okay. No, wkurzyliśmy, ugryźliśmy i podpaliliśmy. Zrobiliśmy wszystko, co się kurwa praktycznie dało. Uh, czy ja coś tutaj znajdę? Bo zawsze znajdują się tutaj jakieś sekrety, wskazówki, jakieś znajdźki itp. i td. tutaj nic nie ma. Jest tylko więcej, kurwa, solżerów Dobra. Jest jakiś kutas? bo tylko beczka mi się Stargetowała U, nice. główka Dobra. Eee, Szmoczek chyba was mogę wziąć. Bo im się już raczej nie przydam. Eee, teraz lecimy sobie tędy. I tak myślę. O, kurwa! Grenade! Kurwy syn. Nie no, z takiego długości tego nie chuj jeszcze z takiej broni. Bo to jest kwa... Zbroń dystansowa. O, a to se przyjmę. Tak o. A. Jeszcze, Aha. A dobra, okej. Okay. Tak jak chciałem, tak jak zrobiłem, okej. Okay. Na ram. Na ram. Cholera matej, nawet tutaj słyszę te fajerwerki. Co tam się dzieje? Nothing special. W skrócie, nas stąd. No, się. Czekajcie, niedługo tam będę. Dobra. No, więcej kawerów, czyli trzeba się churwa chować. No, szybkie. Trzeba to ma bo tak to nie chuj ja tego nie zrobię, Dobra, Ani nie ona nie ja go nie trafię, więc tak troszeczkę średnio Czy on się będzie pracować ze mną chyba tak? To budowa dalej Dobra, przygotować trzeba. Z tym jeden nabój Budowano! Dobra, e, no kurwa nie o to mi chodziło. Chciałem wyjść z tej osłony. Mm, macie tu akaczą, macie tu akaczą. Kurwa no Drake, nie o to mi chodziło. Wiesz, że mam więcej do akaczą? O Cholera sam snajper! Kurwa nie, no ja sniper. snajper. real. Dobra. I my. Ona wow, sobie Uuu. Uh, uh. Mama, mama, la, la, tak, tak. Czekajcie, ja bym chciał się czuć z tą snemperem. No dobrze, ale przy snemperze jestem. Szmatu. Tylko obawiam się, że ta snajperka nie na zbyt często mi się przyda... E, ...przyda. Więc ja sobie raczej wezmę akacza. Bo ta sniperka raczej mi się nie przyda aż tak zbyt często. będzie będę korzystać z zakacza. Kurwa. Dobra, mek, myk, myk. myk. Tyk, tyk, tik, i chuj. Sykalapą i chuj. Tam są, to ktoś jeszcze strzela. Do tego gnoje. Dobra, czy coś tu jeszcze jest? Aka, dobra. Um, teraz chyba w dół, I think. Nie zatrzymuj się, biegnij! No leci Sali! Nie! No, wow. Tak! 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 Zdecydowanie! Eee, dobra, to trzeba iść w dół. Wejście ja smoka, suki! Wiktor nie, nie mówił, że o tej pory roku ma być piękna pogoda? Nic nie widzę! Nie, nie, dobra, nie widzę tam. siebie, aż dotrzemy do wody! Eee, nope. Not this way. Definitely not. Skręty, gdzie ja mam tu iść. No tam coś jest, tu okay. Aha, dobra. Kupię jestem. Kupię jestem, as always. Mmm. As well as always. As well as always. Dobra. Tu. O oh, kurwa, dobra. Jeszcze szlak! Kurwa, które... co ty, jak, gdzie, co? Aha, dobra To mały włos Dobra, okej okay. Nice Miałeś kurwa zginąć chamie Ale strzał Dobra teraz zginął trzymają do samolotu się albo na Dobra postaram się Ale nic nie obiecuję 105 dziś to jeszcze był Nabój do akacza Nope Dobra Klon B Idziemy mm. dalej Dawać, dawać, kurwa. Mentusy. Tam sobie na nas czekamy się opiertalamy. Już kurwa, sępią gnoję. Już sępią gnoje po nas. A no znowu tarka po dupie. A się. Aha! O dobra, tak miałem zrobić, okej. Okay. myślałem, że nie do końca to miałem zrobić, ale okej. Okay. No i kuwa, znowu mam to jebane wczytywanie, really. Mało brakowało, co? Strzelali do mojego samolotu, Nate. Dzięki za troskę. Życie. Kiedy dolecisz na Madagaskar? Wiedziałeś, na co się pieszył stali? Skarbu nie ma. Jeszcze nie. Nie wiem o czym mówisz. Zobacz. To złoto. Boże. Dobre i to. A reszta gdzie? Na Madagaskarze? Znaleźliśmy takie pomieszczenie z ogromną mapą Madagaskaru, więc... Tak. Pewnie tam jest. Odnoszę wrażenie, że chyba gonimy w piętkę wody. Słuchaj skarbu, nie było w Szkocji, ok? To po co to wszystko było, a? cały ten święty krzyż. Tak jak to... już wspomniałem, może on tak rekrutował ludzi. Krzyż był zaproszeniem, a te jaski jakąś formą inicjacji. Zdaliśmy egzamin, tak? Ciesz się, Wiktor. Będziesz miał przepaskę i papugę. Nie <laughs> Na cholerę robić tyle zachodu, żeby odsiać paru ludzi. Zabezpieczał się. Pamiętajcie, że jego naprawdę wielu chciało dopaść. Musiał rekrutować zaufanych ludzi, żeby ochraniać ten ich skarb. Jak to ich skarb? No, no sam, sam pomyśl. Thomas Tew był piratem, który nieźle się obłożył. I co, co właściwie by mu przyniósł sojusz z Avery? Myślę, że Avery wysłał krzyże tylko do najbogatszych piratów, jak on sam. Dogadali się, no i ukryli razem swoją Czyli, że skarby z Gunsway to przy tym marne grosze. No właśnie. Okej, okay, to w które miejsce na Madagaskarze mamy lecieć? Kings Bay. To piracka kryjówka z czasów Avery'ego. Znam to miejsce. Spora przestrzeń. A gdzie konkretnie? Cóż, nasza mapa leży pod gruzami, więc... wiesz. No i co się śmiejesz? Ludzie, którzy przeszli próbę, Rekruci. co mieli w ręku, wychodząc z jaski. Zaraz to jest jakiś wulkan. O, jest wulkan niedaleko Kings Bay. Także nie ma na co czekać. Ciekawy ten samolot. O, hamskiego kowania sony. Hamskiego kowania sony. <laughs> Elena. Hej, hej, Nate. Cześć, skarbi. Oh, nie mogłam się dotknąć. Wszystko ok? Tak, a czemu pytasz? We wszystkich wiadomościach trąbią o tych powodziach. Może wyjazd do Malezji w porze monsunowej nie był jednak najlepszym pomysłem. Tak, jasne. No rzeczywiście, trochę uziemiły nas te deszczem. Była awaria sprzętu, ale nikomu nic się nie stało. Uważajcie tam na siebie. Więc zaczynasz od jutra? Mamy drobną obsługę. Prace pewnie przedłużą się o jakieś. dziesięć dni. O, dziesięć dni? Ej, to może kupiłabym bilet i do ciebie przyleciała, co? A, nie, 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 nie musisz, naprawdę. Oni. Zawsze przeszacowują harmonogram. Na pewno wrócę wcześniej. No dobra, nie śpiesz się tam i uważaj na siebie. Oczywiście, jak zawsze. A, słuchaj, przepraszam, muszę kończyć. Jameson czegoś ode mnie chce. Okej. Okay. Kocham cię. Ja ciebie też. Trochę mi szkoda, Elena. Widać, że. samotna, smutna. A ta na niej właśnie. Nie jest jej fajnie. W tej chwili milczy jak grób. Czy a... pies się spierdolił? Hej, wiecie co nie gubi sygnału? Papier. A więc tak, ta trasa poprowadzi nas prosto do wulkanu. Mogą być wyboje. To co, komu w drogę? Okej. Okay. No dobra, czego tu szukamy? No, na mapie widać zabudowania wokół wulkanu. Jakieś opuszczone placówki, wieże obserwacyjne. Wieże obserwacyjne? Ejwery był poszukiwany przez wszystkich, żeby coś ukryć. Musiał mieć posterunki zwiadowcze. Jedna z wież stoi wprost na wulkanie. I co, i tam jest skarb? Na to liczę ja pioseczkę chuja ja wiem gdzie mam jechać Widziele trochę naczuję no Widzę jakieś ruiny przed nami Zaczekajcie tu pójdę się rozejrzeć Dobra A, trzeba zbadać ruiny cały czas dużo podróżujesz? Staram się Mmm, takie... czy coś, będzie... coś tu będzie ciekawego Wspominałem <laughs> już do internetu Dobra, ale mi tutaj teraz pojazd. Ja Miałem tutaj te ruiny popatrzeć, ale z tego co widzę, to tutaj za bardzo nic nie ma. A, nie ma nic ciekawego. Dobra, no i? A nic godnego uwagi. Dobra, jedźmy dalej. Aż, kurwa, szanski, A szkoda, woda. Youpikajemy, motherfucker! Zerowe, jest wygasłe. Zaufaj to była pierwsza rzecz, którą sprawdziłem, jak się dowiedziałem, że tu leci. Drugo. no nie Totalnie nie mam pojęcia, czy ja tutaj dobrze jadę. Zresearchowałeś. Młody, nie może być tak, że tylko ty się zawsze Totalnie nie mam pojęcia, czy ja dobrze jadę. Tutaj jest jakiś jest pomost. Ale czy powinienem pojechać inną no ale może mi się uda jakoś tędy wjechać. Co wątpię, kurwa. To mocno wątpię dosyć. No i raczej nie wiadę. A Wcale nie mam pojęcia, czy dobrze jadę. wygląda zbyt solidnie. Tylko jadę pod nim. Trochę patrzę, że chujowo jadę. O, tu, tu, tu coś widzę. Tu coś widzę. To wygląda obiecująco. No dalej, dalej, skarbie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Dawaj, maleńka! Dobrze, dobrze. Brak młody, tylko nas nie za. Hej, nie idź za szybko. Miejcie środkiem. Tak. Ja się będzie przepierdolisz przez ten most. Spokojnie! Wszystko gra. Chrystalin. Będzie się, się przepierdolisz przez ten most. A no, gra mnie stwierdziła, że woli to zrobić na spokojnie. Ej, no tak mnie tak bardzo spowalnia? O, to już nie wiadę, nie hoja. A wtedy raczej nigdzie nie dojedziemy Musisz złapać przyczepność Mogę spalić laka, mogę skały. spalić laka No co mi po tych skałach kurwa Damy radę, damy radę Ja pierdolę okay. Chyba zaczynam łapać Nie, skręć Proszę bardzo <laughs> Dobra, mamy to. Kurwa, jaka pewnie tam jedziemy. No i chuj. Co panowie, dalej jest buta? Co panowie, dalej z... jest buta? taką pogodę. Samochód się tu nie zmieści. Na pewno da się tędy przejechać jakoś no tak kurwa średnią powiedział Tak kurwa siedem bym powiedział Ach, kurwa zapomniałem, że mam pod mam mam strzelanie Jego ci bo to zamoknie O to są jakieś te młody? Ślady opon. Ktoś tędy jechał Zrobimy to samo Musimy wybrać jakoś tak pod górkę, okej. Okay. I get it. I get it. Łatwo. A patrzcie tam na wzgórzu. To chyba jakaś wieża. W końcu coś mamy. No, tylko teraz tam wjechać. Wiktor, chodź i śledź. wziął Jeepa z wyciągarki. Wyciągarkę załatwiłeś, ale o dobrym zawieszeniu już nie pomyślałeś. Ej, bo to ważne. Jedziemy w teren, może padać, możemy się zakopać. Założę się, że zjedziemy całą wyspę i ani nie wyjdziemy Dobra, trzymajcie się. No i co? No i tu pana no dalej nie zajedziemy. Dalej kurwa nie zajedziemy, bo nie ma jak. No jak ja mam tu? No wyciągarkę mam, ale kurwa... Co ona mi tutaj kurwa da? To są jakieś ślady opon tylko. Jak ja mam tu kurwa niby wjechać? Ja pierdolę kurwa. Wieź nas, to kurwa, tutaj ci mam wjechać? Kurwa, jakim sposobem? Ja pierdolę, tak ci mam wjechać, kurwa? Niech Muszę tutaj wjechać, i teraz mogę wjechać tutaj. jebane. i to w chuj pojebane. Młody, tylko bez szaleń. Ja już szaleję. Natan, dlaczego Avery, You i inni tureckiego mieliby razem ukryć swoje skarby? co? Kto wie? Chodziło o bezpieczeństwo? Dobra, jakoś... O ja pierdolę. Może Ejbery Jeszcze kurwa lepiej. Facet ewidentnie miał smykałkę do ukrywania o różnych rzeczy. Yolo! Elo. Pomelo. Idziemy tutaj na górę? Chyba o, już raczej nie. Nie! I... Yeah. Przynajmniej próbowałeś. Chodźmy przyjrzeć się tej wieży. Idę z tobą. Dobra. Jest w niezłym stanie jak na budowle. Która jakiś postęp ma... mamy. Niewielki, ale te zawsze jakiś. Z pewnością są z czasów Avery'ego. O. Sam, zobacz. To symbol Christophera Condenta, kapitana ognistego smoka. Miał bazę wypadową na Madagaskarze w czasach Avery'ego. Może Avery najmował kapitanów, żeby dla niego szpiegować. Ale fajnie się pokazuje ten rysunek. Nie, niekoniecznie. Może każdy kapitan odpowiadał za jedną wieżę i obsadzał ją swoją załogą. Tak czy owak, to jeszcze nie ostatni punkt naszej wyprawy. Dobra, wiedzę co mamy tutaj zrobić. Ja już wiedzę, wciągarka. Wciągarka będzie nam tutaj potrzebna. Ja już wiedzę co mamy tutaj zrobić. Dobra, Zajedźmy sobie tak. Mam poważne plany względem tej wyciągania. A ile sam siebie nie spierdolisz? Dobra, mam nadzieję, że to wciągaka jest miata długa. Dobra, musimy się opleść wokół tego drzewa. Okej. Okay. Powinno być dobrze. I teraz zjazd na topie! Dobrze się bawi? Kaję, Dobra, ja je matefaka. Ale tu stromo! No jak się tam ciągle używa? Próbuj teraz! Zobaczmy! Spokojnie! Spokojnie! No i na <laughs> Widzisz sali? Opłacało się wziąć wyciągarkę. Wjechaliśmy na górkę. Jeszcze na siebie nie zarobiła. Spokojnie. Metoda małych kroczków. Dawaj. Ja tam wolę. Długie jest. No i dobra. Wciągajcie się przydało. Zajbiście. Lecimy dalej. Oła. Urwa. Oste te kamienie tutaj. Ula, la. Nie wow. Coś tego. Wyobraźcie sobie. Jesteście bogatymi piratami i przyjeżdżacie sobie tutaj wolni od ucisku państwa. O, biedni, prześladowani piraci. Nie dali im spokojnie grabić i mordować. Nie, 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 to nie tak. Oni chcieli żyć jak wolni ludzie. Powiem wam, że wybrali sobie całkiem niezłe miejsce na ucieczkę przed społeczeństwem. No bo ludzie, tutaj zakończymy ten odcinek, jeśli wam się spodobał, lajka i widzimy się w kolejnym odcinku, już nie bałem, tak więc trzymajcie się i do następnego.